Słuchaj, ja tam miałem kurwa mać najważniejsze. Miałem tam pierdolone pięcioslotowe kurwa mać radio samochodowe, to jest po pierwsze. Po drugie miałem tam kurwa swoje ciuchy. Miałem tam kurwa mać mój kask na motor. Miałem tam jeszcze moje kurwa buty. I miałem tam pierdolone trzy kije do baseballa i każdemu z was kurwa mać, który był w tym jebanym klubie, wsadzę go kurwa w dupę i to tą szeroką stroną. Jak kurwa mać za dziesięć minut nie będę miał tych rzeczy tutaj, haj. Macie towar, no to yy, sprzedajcie go, no i jeszcze...
Co się dzieje? Można wiedzieć?
Tak. Stoimy sobie.
A co, co się dzieje?
A co, masz problem?
Nie, pytam się, pytam się tylko.
No mówię ci, stoimy sobie.
Nie wszyscy Japońcy są ode mnie.
Spadaj, leszczu, i gruba też.
Wiesz, i tak samo jak nie każdy czarnuch jest twój, ale ten czarnuch podobno jest twój. I zresztą się do tego przyznałeś, co jest bardzo uczciwe z twojej strony i to doceniam.
A tak to po prostu nikt się nie interesuje z powodu tego.
No kurwa! Skąd to zrobił?
Panie Gekaj, może pojedziemy do Rusty Brown?
Kurwa! Nie! Ja już tego nie chcę, kurwa.
Co się stało?
Pierdolę ten samochód i w pizdu go mam.
Co się stało, panie Gekaj?
Kurwa, F W D mi wcisnął, kurwa! Wersję F W D, kurwa! Wersję F W D! No rozpierdolę, kurwa, zara go! Jebany set jest do ostrzału, rozumiecie? Jebany set jest do ostrzału, kurwa, wersję F W D mi wpierdoli, no patrzcie! Jebaną wersję F W D mi wpierdolił, cwel jebany, kurwa jego
A,
O.
mać!
Ferdynand.
Normalny, kurwa, na ten napęd, kurwa jego mać, wykastrował mi samochód. Nie, jadę mu go zajebać, kurwa, dzwonię do niego. Kurosę! Kurosę! Shine, shine! Wytrzymię, no. No nie wytrzymię, no! No nie wytrzymię! Zajmie krew jasno zaleje, krew mnie jasno zaleje, zaleje, no. Zaraz se potnę, zaraz se potnę, kurwa.
Spokojnie, odda oddamy to.
Potnę drania, kurwa, zajebie! Kurwa, zajebie! Pierdolę, kurwa, kurwa, duży, no.
Jest dużo murzynów.
Tego, kurwa, potnę, kurwa, zabiję, zabiję, kurwa, potnę, zabiję, kurwa!
Ten wytłumaczymy.
Kurwa, was zabiję zaraz, kurwa!
A masz jakieś inne metody wyładowania złości?
Kurwa! Oj, Tymy! Szukasz problemu jakiegoś, kolego?
Słucham?
Co ci przeszkadzają dziadki na schodach? Szukasz problemu jakiegoś?
No nic, ja chciałem ich zapytać, chciałem ich zapytać.
O co chciałeś ich zapytać?
O drogę do mechanika, bo potrzebuję, potrzebowałem się dowiedzieć, gdzie tutaj jest najbliższy mechanik. Dobra, to dzięki panowie. Miłego.
Nie.
No już?
Nie wiem, no ma ma O,
Ech.
Ej,
o, nie w głowę, o!
Au.
z drugiej strony go. Łap go, łap go, łap go, Shimada!
Ała!
Oj! Wstawaj, wstawaj! Oj, cholera.
Nie, ty mnie pytałeś, czy ja mam problem do dziadków starych siedzących.
To czemu, dobra, poczekaj, to czemu te murzyny mówią, że kradniesz ludziom samochody i bagażniki? Ukradłeś podobno naszego Kalwakeida.
Bo to był Ej, oj,
Ej,
Kary, kary, kary,
Baka.
Odsuń się, murzynie, spadamy stąd.
Sabaka.
Da, spieprzaj ryżojady.
Właśnie ślizgajcie Ślizgajcie mnie.
Spieprzaj ryżojady. Pierdolone ryżojady, ja nienawidzę.
Ja powiem wam tyle. Z tymi kijami baseballowymi pójdę do grobu, serio.
No mnie to śmieszy akurat.
Śmieszne, śmieszne. No, trzymaj się. Idźcie się ruchać gdzie indziej. O nie, kopnął auto, które nie należy do nikogo z nas. Co my
Przecież należy do mnie!
Należy do mieszkania.
E, <clears throat> znaczy...
O! Jebany! Gnaty schowajcie, to są gliny, gliny są w pobliżu, gliny są w pobliżu, gońcie, gońcie. Kurwa, za daleko zaczepał.
Na stację?
Siema.
No pewnie, obok naprzeciwko my.
O kurwa.
O kurwa.
Kazoku, całe?
Się spodziewałem, kurwa.
Coś tam, coś tam.
Nazwę gangu ze Steama wziąłem.
Co to murzyn zrobił?
Nie macie
Dobrze, kradnie.
Opierdalam furę.
Ej, murzynie, murzyn ci kroi furę.
ziomek, jakiś, Jakiś czarnuch ci furę kroi ogólnie, nie?
Tak. No proszę.
Wypierdalaj z tej fury, wypierdalaj, bo cię rozjebę, kurwa.
Kurwa, jaki frajer.
Oj, dobra, to chociaż my se go podtrzymamy, dawaj mnie go. Chodź tu, kociaku.
Pierdalaj.
No chodź tu, kociaku. No chodź tu, kociaku, wracaj! Jo, bakajaro! No chodź tu, kotku. Pokaż, co masz w środku. Łapcie go, złapcie go. O jebany!
Kurwa, kosę ma. Ja.
Kurwa.
Le...
Co wy mi będziecie bić, chłopaki?
Nie będzie.
Ja nie prowokowałem nikogo, chcieli furę zajebać, powiedziałem, żeby tej fury nie kradli, oni wyskoczyli z samochodu.
Jak tak prawda.
Ja mówię o tych na... Ja mówię o tych na motocyklu, kurwa, pod stacją.
Kurwa gliny.
Aha.
Gonią nas?
Zaraz się... Nie.
Nie, zapierdalaj, zapierdalaj.
Bo to, bo to nie skręca. Oj, dobra, dobra, oj.
Ale co prowokowałem, kurwa, no. Na Little Tokyo naszym nie będą smoluchy biegać i tyle.
Dobra, trzeba się rozpierzchnąć.
Kurwa, gonią nas.
Szybko, rozpierzchniemy się.
Gonią nas.
Nie, nie, nie. Tu w prawo. Dobra, pojechali.
Wysiadka, wysiadka.
Jak sprzedał towar i się pięknie kurwa rozlicza, bez żadnego e, czemu tyle, a nie czemu tyle, kurwa, me, me, me. Tylko normalnie kurwa daje pieniądze, nie pyta, rozumie, proste.
Oj, ta gordo dodaje getto gorre. Nanda temera.
Mam pytanie. Motorówkarz. Motorówkarz, mam pytanie.
Wakata na temera.
Halo. Ej, a guma lama, guma, a, ej, sto dolarów. Nie. E, guma, gama, ej, guma, jama. sto dolarów. Fuck you.
Cześć taka!
A, to ty! Ja pierdolę, Gekaj. Chciałem cię haltować.
szesnaście, szesnaście?
Słuchaj, parkuję tutaj, bo ostatnio mi ukradli, tak? Gdzie mogę go zaparkować? Pierdolę tam na magazynek.
No
Z drogi!
Gekaj, wyjedź, wyjedź na dwór, ja... ja...
Będzie tu dobrze. Oj, damy no korra.
No
Jak jednemu upierdalamy palucha i wysyłamy na adres drugiemu. I temu komu wyślemy, od razu jak będzie czytał o pocztę, to opierdalamy kataną łeb. A potem ten łeb odsyłamy komuś kolejnego na kolejny adres paczki. Wydamy w kurwę kasy na post, post opa, no ale trudno, opłaci się.
Opłaci się.
Będziemy robić zasadzki, będziemy się przebierać za kurmierów, za śmieciarzy, listonoszy, za ich mamy. Nie będą znali spokoju. Trzeba ich ukrócić.
To Joseph.
A, Joseph Joestar, ksywa Jojo.
Jojo.
O,
O, Joseph umie. No.
No, mhm.
Szefie, nowe zasady są?
Czemu?
No, że kurwa z małą ilością dragów mogą się wpierdalać na klub.
A, myślałem, że ci przeszkadza motocykl.
Nie, nie.
Nie, Ja nie wiem, zależy kto chyba.
Fajny. No bo kurwa ziomek chciał przed klubem wpuścić byle...
Jeszcze raz?
byle Kurwa.
A któren? Pokaż mi go! Jesz ich, kurwa.
Nie, ja ich nie chcę jeść, ja ich chcę potorturować. Szlifierka... Na
Zagramy w taki fugu! Gameu! Takie fugu!
Mieszanka z solą. Przykładamy. No i kurwa szczypi jak pojebane.
Tak, tak.
Albo nacinamy ten, nacinamy...
Ej, drogi Połku, posłuchaj mnie, chodź tutaj do mnie, podejdź do mnie.
Skórę. Tak, słucham. Nie, dostanę w, dostanę w ryj. No. Dostanę w
Pamiętaj.
Jak się znowu odpala.
Haj.
No po prostu pamiętaj.
Pamiętać.
No a co, co ty oczekiwałeś?
Co ja mam pamiętać?
Jeden z już nieżywych, Marabund mi kiedyś
Myślałem, że w ryj dostanę.
Prostu nie zapomnij.
to powiedział.
Nie zapomnę.
Podszedł do mnie do gali i powiedział.
No.
Gekaj, pamiętaj. I zapamiętałem.
Tak, zapamiętam.
Teraz ty, Połk, pamiętaj. I zapamiętaj.
Zapamiętam.
Nie zapomnij.
Nie zapomnę.
Nie zapomnij.
Nie zapomnij zabić tych jebanych skurwieli!
Tak jest. Tak jest. Święte słowa, kurwa. Święte słowa. A co wy nie klaskacie?
Jakbym poklaskał, ale się nie da.
No klaskać. No, klaskać, kurwa.
Głową do czoła.
Święte słowa, panowie, święte słowa. Pamiętajcie.
Matomete Koros.
Ja to pamiętam. I zapamiętam.
Wakari mashita.
A teraz do klubu po dziwki i dragi! <laughs> Apple Pen. Mm, pan Apple, Apple Pen.